Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Jestem przedstawicielką jednej z klinik, które biorą udział w dofinansowaniu procedury in vitro. Program ten wejdzie w życie już niedługo, bo 1 czerwca. I nasza klinika właśnie specjalizuje się w leczeniu niepłodności. W dzisiejszej prezentacji chciałabym więc Państwu przedstawić zasady działania tego programu dofinansowania, kryteria kwalifikacji do tego programu, a więc kto będzie się kwalifikował oraz co konkretnie podlega refundacji, czyli co rozumiemy tak naprawdę przez procedurę bądź cykl in vitro. Powołam się tutaj również w tej mojej prezentacji na ustawę o in vitro, która jest tutaj jakby podstawą naszą z 2015 roku, ponieważ zawiera ona takie główne założenia naszego programu. Więc jeżeli będą Państwo mieli jakieś pytania po mojej prezentacji, oczywiście chętnie na nie odpowiem. Może zaczniemy od takiego głównego założenia, które również jest zawarte w tej naszej ustawie. Leczenie niepłodności jest prowadzone z poszanowaniem godności człowieka, prawa do życia prywatnego i rodzinnego, ze szczególnym uwzględnieniem ochrony życia, zdrowia, dobra i praw dziecka. Spróbujemy sobie może odpowiedzieć na pytanie, co to oznacza w praktyce. Zanim do tego przejdziemy, chciałabym najpierw opowiedzieć troszeczkę o takich konkretach tego naszego programu. Program ma wejść w życie 1 czerwca 2024. Myślę, że warto wspomnieć o tej dacie, bo jest to poniekąd data symboliczna. Obchodzony wtedy Dzień Dziecka w Polsce być może będzie dla wielu par w Polsce takim początkiem drogi do rodzicielstwa. Mamy nadzieję, że tak będzie i bardzo, bardzo liczymy właśnie, że te nasze statystyki się tutaj poprawią. Takie jest również założenie tego programu. Jeśli chodzi o ogólną kwotę dofinansowania, co roku na finansowanie programu in vitro ma być przeznaczone 500 milionów złotych. Jest to kwota niebagatelna, bo biorąc pod uwagę, że program ma działać przez 5 lat, ogólna kwota dofinansowania wyniesie 5 miliardów złotych. Takie są oczywiście założenia. Chciałabym tutaj Państwu opowiedzieć o tym, czym różni się ten obecny program od poprzednich programów, bo wcześniej też takie programy miały miejsce, ale ten jest wyjątkowy. Dlaczego? Wcześniej procedury in vitro były dofinansowane głównie z programów samorządowych, a więc na przykład konkretne miasta ogłaszały takie dofinansowania i można się było zgłosić. Tam również były sprecyzowane kryteria kwalifikacji. Były one jednak na mniejszą skalę i zakładały dofinansowanie rzędu od 5 do 6 tysięcy złotych i refundacji podlegały maksymalnie 3 takie procedury. A tutaj maksymalnie możemy uzyskać dofinansowanie w tym naszym obecnym programie do 6 takich procedur. To jest zatem jedna z podstawowych różnic. Co dalej? Kolejna nowość, jeśli chodzi o obecny program, to fakt, że także osoby przed lub w trakcie leczenia onkologicznego mogą się zgłosić do zabezpieczenia swoich oocytów bądź nasienia na przyszłość. Wiemy bowiem, że takie leczenie onkologiczne może w znaczący sposób wpłynąć na możliwości rozrodcze, bądź to kobiety, bądź to mężczyzny, a zatem taka możliwość jest obecnie w ramach naszego obecnego programu. Program więc można bez wątpienia uznać za aspirujący do zapewnienia wszystkim parom borykającym się z problemem niepłodności równego dostępu do leczenia, bo nie oszukujmy się, takie leczenie jest bardzo kosztowne. Jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt całości od pierwszej wizyty kwalifikacyjnej poprzez wszystkie niezbędne badania, diagnostykę, aż po finał, czyli transfer naszego zarodka, to są to kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych. A zatem nie każdego na to stać. Dobrze, a zatem przejdźmy do zasad działania programu, co dokładnie podlega dofinansowaniu i kto się kwalifikuje, aby z niego skorzystać. Zaznaczmy sobie, że dofinansowaniu podlega cała procedura, w której skład wchodzi kilka etapów. Jak już wspomniałam, jest tutaj na początku kwalifikacja, a więc na takiej pierwszej wizycie kwalifikacyjnej również jest przeprowadzany wywiad, w którym są określone przez lekarza na podstawie tego wywiadu konieczne badania, które powinniśmy przeprowadzić. Zarówno tutaj chodzi o kobietę i mężczyznę, aby stwierdzić być może jaka jest przyczyna leżąca u podstaw problemów z niepłodnością. Następnie mamy fazę kliniczną, biotechnologiczną oraz kriotransfer. Jeśli chodzi o kwalifikację pary do programu, tak jak już wspomniałam, jest to wizyta u lekarza, ale również niezbędne są tutaj konsultacje z psychologiem. Jeżeli bowiem chcemy się zakwalifikować, będzie wymagana opinia psychologiczna, że dana para kwalifikuje się do rodzicielstwa niegenetycznego. I Taka para, jeżeli już zakwalifikuje się do programu po podpisaniu wszystkich stosownych oświadczeń, może skorzystać, wspomniałam już również o tym, do 6 indywidualnych procedur wspomaganego rozrodu. Jeśli chodzi o refundację leków, bo pewnie takie wątpliwości się również pojawiają, odbywa się ona zgodnie z przepisami o refundacji leków. Teraz chciałabym Państwu przedstawić to, czym jest definicja może tego, czym jest procedura in vitro, co wchodzi w jej skład, bo może to jest również nie do końca jasno określone. Jeśli chodzi o tą procedurę, mamy tutaj takie trzy typy, w zależności od tego, czy kobieta korzysta z własnych komórek rozrodczych, czy też na przykład korzysta z oocytów od dawczyń, czy korzystamy z dawstwa jakby zarodka, prawda? Więc pierwszy typ to gdy zapłodnienie pozaustrojowe odbywa się z własnymi komórkami rozrodczymi kobiety lub z dawstwem nasienia. I tutaj oczywiście w trakcie tego cyklu lekarz wyznacza datę punkcji, która odbywa się oczywiście w dniu owulacji kobiety. Pobierane są komórki rozrodcze i następnie, czyli oocyty, i te oocyty są zapładniane z dawstwem nasienia. I następnie taka zapłodniona komórka jest, powiedzmy, poddawana hodowli do 5. dnia, kiedy osiąga stadium blastocysty i kiedy prawidłowo się rozwija, jest zamrażana. Następnie już w kolejnym cyklu jest wyznaczana data owulacji kobiety i jeżeli ta blastocysta jest 5-dniowa, wówczas licząc 5 dni od tego dnia owulacji dochodzi do transferu zarodka. I tutaj jest to pierwszy typ, jak wspomniałam. Drugi typ to wtedy, gdy mamy oocyty od dawczyni, a więc być może kobieta, która korzysta z procedury, nie ma problemy z owulacją i nie jest w stanie tutaj, nie jesteśmy w stanie uzyskać od niej oocytów, które mogą zostać zapłodnione. Trzeci typ to gdy, jak już wspomniałam, korzystamy z dawstwa całego zarodka. I jak już też wspomniałam, taka para może skorzystać maksymalnie do 6 procedur wspomaganego rozrodu. W zależności od tego, czy wchodzi czynnik męski, czy czynnik żeński, tutaj lekarz już zakwalifikuje do konkretnej procedury.
O przyczynach i możliwych badaniach, które pozwalają na diagnozę, opowiem jeszcze w dalszej części prezentacji, jeśli czas nam na to pozwoli. Chciałam jeszcze tylko teraz wspomnieć o tym, kto się kwalifikuje do tego programu. Jak już wspomniałam, leczeniu poddawana jest tutaj para, a więc kobieta i mężczyzna, która pozostaje w związku małżeńskim lub w związku partnerskim. Warunkiem jest oczywiście podpisanie dokumentów przez obojga małżonków bądź partnerów. Warto zaznaczyć, że na przykład niestety singielki nie mogą tutaj skorzystać z możliwości dofinansowania z wykorzystaniem nasienia anonimowego dawcy. Teraz pojawia się pytanie, kiedy taka para może się zgłosić. Tutaj, jeżeli para, której dokumentacją medyczną potwierdzono taką bezwzględną przyczynę niepłodności i taka para leczyła się w okresie 12 miesięcy, które poprzedzają zgłoszenie do programu, wówczas taka para może się zgłosić do kwalifikacji. A więc musi być tutaj potwierdzone 12 miesięcy, które poprzedzają zgłoszenie się do programu, gdy staraliśmy się bez powodzenia o rodzicielstwo. Także zostały określone kryteria wiekowe. Więc jeśli chodzi o korzystanie z własnych komórek bądź dawstwa nasienia, wiek kobiety został określony jako 42 lata, a mężczyzny 55 lat. Jeśli chodzi o korzystanie z dawstwa oocytów lub zarodka, wiek kobiety to 45 lat, a wiek mężczyzny 55 lat. Wiek mężczyzny się więc nie zmienia, natomiast w przypadku dawstwa oocytów lub zarodka wiek kobiety to 45 lat. Warto zaznaczyć, że ten wiek musi być potwierdzony w momencie kwalifikacji do programu. No i oczywiście w obu przypadkach, jak już wspomniałam, potrzebna jest opinia psychologa. Jeśli chodzi o kryteria wyłączenia, tutaj oprócz oczywiście pisemnej rezygnacji własnej, mogą zajść pewne kryteria, które wykluczają nas, a zatem na przykład jakieś przeciwwskazania medyczne, gdy powiedzmy w przypadku stymulacji hormonalnej kobieta wyjątkowo źle reaguje, bądź zostało stwierdzone, że są jakieś zagrożenia dla zdrowia kobiety w toku całej procedury, a więc wówczas takie kryteria wykluczają szansę na wzięcie udziału w programie. Co również jest warte podkreślenia, z tego programu mogą skorzystać również pary, które już wcześniej korzystały z procedur in vitro, ale na przykład korzystały z własnych środków bądź też z dofinansowań samorządów. Tu niezależnie od źródła tego dofinansowania, czy to z własnych środków, czy z samorządowych środków, też można skorzystać z programu obecnego, a więc to absolutnie nie dyskwalifikuje nas z uczestnictwa w obecnym programie. Tutaj jednak są również określone granice wieku. W przypadku kobiety jest to 45 lat, a w przypadku mężczyzny 55 lat. Także pary, które mają już dziecko, które poczęło się przy wykorzystaniu procedury in vitro, także one nie są wykluczone i mogą skorzystać, jeżeli tylko wyrażają taką chęć i zostaną zakwalifikowane na podstawie tych wszystkich kryteriów, o których wspomniałam. A zatem, jeśli chodzi o finał tej naszej procedury, to jest to oczywiście transfer zarodka. Po takim transferze przyjmuje się, że oczekuje się 2 tygodnie do przeprowadzenia testu ciążowego. Najczęściej jest to test beta-HCG. Jeżeli ten test jest pozytywny, to oczywiście jeszcze przy zastosowaniu badania USG chcemy stwierdzić tutaj ciążę kliniczną. I wtedy uznaje się, że taka ciąża jest przeprowadzona, taka procedura jest przeprowadzona z powodzeniem i oczywiście taki przypadek jest odnotowywany w statystykach. Warto tutaj podkreślić, że niepłodność wcale nie jest problemem marginalnym, bo boryka się z nią około 1,5 miliona polskich par. Są to dane statystyczne, więc jest to bardzo duża liczba. Jeśli chodzi o przyczyny niepłodności, jest ich bardzo wiele. Dotyka on w równym stopniu kobiet oraz mężczyzn. Wśród najczęstszych przyczyn, jeśli chodzi na przykład o kobiety, wymienia się zaburzenia owulacji, zaburzenia hormonalne, niską rezerwę jajnikową, endometriozę, pewne wady anatomiczne, niedrożność jajowodów, a jeśli chodzi o mężczyznę, również jakieś problemy hormonalne, czy też jakieś wady anatomiczne, a także nieprawidłowe parametry nasienia. Tutaj możemy też wymienić oligozoospermię, czy też azoospermię. Jest to bądź obniżona ilość plemników lub ich zupełny brak, który został na przykład stwierdzony poprzez biopsję. Co również warto stwierdzić, w około 20% przypadków nie udaje się jednoznacznie tak stwierdzić, jaka jest przyczyna niepłodności. Wówczas mamy do czynienia z tak zwaną niepłodnością idiopatyczną. Nie jest ona spowodowana żadną konkretną chorobą czy też zaburzeniem.
A wszystkie badania diagnostyczne, które zostały przeprowadzone, nie ujawniają jakby nieprawidłowości. Ale wówczas lekarze także zalecają przeprowadzenie bądź inseminacji, bądź procedury in vitro. Są to zalecenia Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego. Warto też zaznaczyć, że diagnostyka niepłodności dotyczy zawsze obojga partnerów. Możemy więc mieć tutaj zarówno czynnik męski, jak i czynnik żeński. Cóż mogę jeszcze wspomnieć? Warto zaznaczyć również, że jeśli chodzi o takie ogólne założenia tego naszego programu, wspomniałam już o równym dostępie do leczenia niepłodności i zwiększenie skuteczności tego leczenia. Ustawodawca tutaj również zaznaczył, że takim celem jest osiągnięcie poprawy demograficznej, ale chciałabym tutaj również zaznaczyć, że nie chodzi tutaj tylko o jakieś dane liczbowe, ale również o taki dobrostan, prawda, czyli o pewien czynnik psychologiczny, bo jak wszyscy wiemy, rodzicielstwo jest dla wielu osób takim spełnieniem i jest to również bardzo istotne. No i oczywiście to nowum, które się pojawiło w naszym obecnym programie, to zabezpieczenie płodności na przyszłość u osób w trakcie leczenia onkologicznego. No i to chyba wszystko. Gdyby Państwo mieli jeszcze jakieś pytania szczegółowe dotyczące tej mojej prezentacji, zapraszam do zadawania pytań. Mogę tutaj również przekazać wszystkie dokumenty, które są niezbędne w celu wzięcia udziału w programie, całą listę. Także zapraszam i dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.